Czegoś takiego w swoim życiu nigdy nie widziałeś. Gigantyczna, olbrzymia bestia, największa pizza pieróg w Polsce. Jesteśmy dzisiaj w Gdyni na ulicy Wielkopolskiej 401, za moimi plecami restauracja włoska Dai Vicini. Wchodzimy i pokazuję wam potwora, zapraszam. Tak prezentuje się największa pizza pieróg w Polsce. 100 centymetrów. Buduje legendę. Sprawdźmy, jak wygląda w środku. Zobaczcie. Za 100-centymetrowe calzone zapłaciliśmy około 160 zł. Ogromne ciasto, serek ricotta, szynka cotto, salami Napoli długo dojrzewające, mozzarella, sos pomidorowy, bazylia, pieczarki. Całość wypiekana w piecu opalanym drewnem. Pyszny gigant wystarczający na 6 osób o masie ponad 3 kg. Mimo rozmiarów włoskie składniki naprawdę oddają. Lokal Dai Vicini to nowe odkrycie na mapie kulinarnej Trójmiasta z bardzo dobrą włoską pizzą oraz pastą. Wyróżniający się na tle konkurencji otwartym podejściem do włoskiej kuchni. A co ty sądzisz o takim potworze? Z kim ze znajomych zjadłbyś takiego giganta? Daj mi znać koniecznie w komentarzu.